Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku po raz ostatni omówimy kolejną kategorię rzeczy, które warto jest mieć w zestawie ewakuacyjnym, mianowicie narzędzia i sprzęt taktyczny, czy też broń. Zapraszam. Kartka, żeby mi nie odleciała, to sobie ją jakimś patyczkiem tutaj przełożę. Wreszcie po kilku miesiącach kończymy cykl, który zacząłem jesienią ubiegłego roku, o tym, co warto jest mieć w zestawie służącym nam do ewakuacji z miasta. Jakikolwiek by to zestaw miał nie być. Na tych materiałach omawiamy kolejne kategorie przedmiotów, nie konkretne rzeczy, tylko raczej całe kategorie. Dziś będziemy mówić po pierwsze o narzędziach, a po drugie o sprzęcie, który ma nam służyć do zapewnienia bezpieczeństwa broni, sprzęcie taktycznym, jeśli można to w ten sposób nazwać. Pełną listę wszystkich materiałów, w których poruszaliśmy te zagadnienia, znajdziesz oczywiście tradycyjnie w opisie pod filmem i tam też będzie odnośnik do takiej kompletnej listy wszystkich przedmiotów omówionych do tej pory we wszystkich kategoriach. Wydaje mi się, że warto do tego zajrzeć, bo ta lista jest całkiem niezłym jakby punktem wyjścia do budowy własnego zestawu ewakuacyjnego. Po tym filmie zrobimy jeszcze jeden materiał, mianowicie Q&A o zestawach ewakuacyjnych. Wszystkie tego typu tematyczne pytania spod tego filmu, spod innych zbiorę do kupy i opracujemy w jednym materiale, który zrobimy na żywo, żebyśmy mogli od razu podyskutować o wszystkich innych aspektach. Będę Was informować dokładnie, kiedy to by się miało ewentualnie odbyć. Na razie jeszcze nie wiem dokładnie, mniej więcej za kilka tygodni, ale lećmy po tym przydługim wstępie z konkretami. Troszkę się zrobiło ciemno, bo słońce zaszło za chmurę, więc zacznijmy może od oświetlenia. Wydaje mi się, że oświetlenie jest rzeczą absolutnie niezbędną, tak w zestawie EDC, jak i również w zestawie ewakuacyjnym. I po prostu chodzi o jakąś latarkę. Najlepiej nie latarkę ręczną. Tutaj proszę bardzo, mam latarkę nagłowną ThruNite TH10. Działa, coś tam działa. Dlaczego latarkę, którą się zakłada na głowie? No to się wydaje oczywiste, ponieważ taka latarka jest dużo wygodniejsza w użyciu, kiedy coś trzeba zrobić, popracować, nie wiem, przygotować sobie schronienie, czy uzdatnić wodę, czy zrobić obiad, no to zakładamy taką latarkę na głowę, czy na czapkę, tak? Znaczy ona jest akurat, tak ma te gumki dostosowane do rozmiaru mojej głowy, bez czapki. No i proszę bardzo, mam czapkę, mogę sobie coś robić, tak, ręce wolne, dwie, świetne rozwiązanie. Latarka nagłowna to jest jedna rzecz, druga rzecz to jest jakaś latarka ręczna, to jest jakieś takie miniaturowe, co to jest? Fenix E18R, proszę bardzo, coś tam działa, tak, różne tryby świecenia. Ma clips, o, przepraszam, nie to chciałem zrobić. O, dobra. Ma klips, który można zaczepić na przykład sobie do kieszeni albo na kieszeń plecaka, czy na pasek od plecaka. Tutaj można zaczepić też sznurek. Obydwie te latarki są chyba naładowane na akumulatorki, już nie pamiętam, nie będę tego w tej chwili rozkręcał. Szkoda czasu. Dlaczego dwie? Bo dwie to tak jakbyście mieli jedną, jak się jedna popsuje albo zgubi, zawsze mamy drugą. Dlaczego jedna na głowę, druga ręczna? No bo czasami jak chcemy na przykład, nie wiem, zajrzeć gdzieś w jakąś dziurę, to łatwiej jest poświecić sobie latarką małą, latarką trzymaną w dłoni.
Można w zestawie ewakuacyjnym mieć Maglite'a 6D, czyli taką gigantyczną tej wielkości latarkę, wielką, ciężką, ale też można komuś nią zrobić krzywdę i można ją włożyć w tym momencie do kategorii przedmiotów służących do samoobrony. No też trzeba przyznać, że odpowiednio silny strumień światła, no może nie ten, tak, ale ten na przykład, albo jak to zrobić, żeby to błyskało, o, no to on troszkę może nie tyle unieszkodliwi i zneutralizuje naszego napastnika, który się połasi na nasze rzeczy, ale na pewno utrudni mu troszkę życie, zdezorientuje go. I latarka w ręku trzymana to myślę, że jest jedno z lepszych narzędzi, którym nie zrobimy komuś krzywdy, a no, może nam pomóc się uratować. W sensie da nam troszkę więcej czasu na jakąkolwiek reakcję, na przykład wyciągnięcie drugiego narzędzia do samoobrony, kiedy tamten się zasłoni i nie będzie mógł nic zrobić. Czyli latarkę mamy z głowy. Skoro jesteśmy przy sprzęcie troszkę do samoobrony, ale będącym, co by nie mówić, narzędziem, no to oczywiście mamy noże. Nóż to narzędzie, to wiadomo, nóż to nie jest sprzęt do walki. Nóż to jest przede wszystkim coś do robienia różnych rzeczy, w sensie prac, wykonywania różnych prac. Ja tu mam akurat nóż Mora Light My Fire z krzesiwem w rękojeści. To jest mój ulubiony nożyk, krzesiwo, proszę bardzo, działa. Świetnie, będę chciał rozpalić ogień. Mam dodatkowo kolejną warstwę, jakby kolejny sprzęt służący do rozpalenia ognia. Ma wygodną pochwę z otworkiem na końcu. Można użyć na przykład do wlewania czegoś do małej butelki. W sensie wlewamy do tej pochwy i to tam się wlewa przez tę małą dziurkę. Można nawet zaimprowizowany filtr do wody można od biedy w tym czymś zrobić. Ja bardzo lubię noże Mora, ale też nie uważam, żeby to był jedyny słuszny wybór, bo różnego rodzaju składane nożyki mogę sobie wyobrazić, że będą Wam do Waszych zestawów ewakuacyjnych pasować lepiej niż taka Mora ze stałą głownią. Mora jest bohaterką wielu dyskusji na Facebooku i na forach dyskusyjnych. Dlaczego? Bo jak jest pytanie, jaki nóż kupić, to odpowiedź brzmi: kup Morę. Dlaczego Morę? Mora to jest nóż dosyć dobry i dosyć tani. A jak coś jest dobre i tanie, to jest dobre podwójnie. Lepiej jest mieć tanią Morę, niż nie mieć drogiego, lepszego noża. Tak jest moje zdanie. Mam takie samo zdanie w kategorii, jeśli chodzi o wszystkie inne kategorie sprzętu. Lepiej mieć coś taniego i niezłego, niż nie mieć czegoś droższego, niby że troszkę lepszego. Bo bądźmy szczerzy, no złożenie każdego takiego zestawu ewakuacyjnego, EDC, no to są pieniądze. I oczywiście fajnie jest mieć w nim sprzęt, który absolutnie nigdy nas nie zawiedzie, ale nie mamy takiej pewności. Nie ma stuprocentowej pewności, że jak kupimy nóż za 800 zł, to on będzie lepszy od takiego za 80 pod tym względem. Prawdopodobnie będzie lepszy, ale no wiecie jak jest, tak? Poza tym sprzęt się lubi gubić, lubi się niszczyć i lepiej jest zniszczyć w czasie testu zestawu ewakuacyjnego nóż za złotych 80 niż taki za 800. To jest chyba naturalne.
Skoro mówimy o nożach, tutaj mam taki bardzo śmieszny mały folderek. Zobaczcie, jaką to ma wielkość. Jest powiedzmy długość półtorej paczki zapałek, czy taka większa zapalniczka. A to jest nóż składany z takimi wymiennymi ostrzami jak do noży tapicerskich. Ja to później pokażę, bo jak tu zbliżę, to i tak będzie nieostre, więc ja to później pokażę. Normalnie się to składa, proszę bardzo. Można sobie zapiąć właśnie do kieszonki, czy do kieszonki plecaka, czy gdziekolwiek. A ponieważ te noże wymienne są bardzo ostre, bardzo tanie, to po co ostrzyć nóż albo mieć nóż i ostrzałkę, skoro można mieć nóż i trzy wymienne końcówki do niego na przykład. To i tak będą lżejsze. 5 końcówek tych żyletek takich tapicerskich będzie lżejszych, ale też i tańszych niż jedna ostrzałka, osełka. To akurat dostaliśmy do pokazania na filmie. Odnośnik do miejsca, gdzie można to kupić, znajdziecie w opisie pod filmem. Skoro nóż, to wiadomo, maczeta. Maczeta to jest przecież lepszy nóż, no bo dłuższy, większy, lepszy. Jak ktoś mieszka w Krakowie, to może być niezbędny do życia. To przestało być śmieszne ze 3 lata temu. Ja mam mieszane uczucia. Kiedyś tam kupiłem sobie maczetę, jak byłem młody i niezbyt mądry. No to sobie kupiłem maczetę. Nie mogę powiedzieć, żeby jakoś szczególnie była przydatna w takich na przykład codziennych pracach działkowych. Naprawdę do ścięcia gałązek 100 razy wolę użyć sekatora czy piłki takiej składanej z Lidla niż maczety. No ale jak ktoś zakłada, że będzie się przedzierał przed jakieś, nie wiem, nadwiślańskie chaszcze, będzie mu łatwiej te chaszcze penetrować z wykorzystaniem maczety niż noża czy sekatora. Sekator w zestawie ucieczkowym trochę głupio. No to niech sobie tę maczetę kupi i nosi. Okej, rozumiem. Maczeta jest naprawdę świetnym sprzętem do robienia ludziom krzywdy, w sensie w Rwandzie to maczeta chyba grała pierwsze skrzypce, więc jest to narzędzie skuteczne, jak ktoś się nim umie posługiwać. No i myślę, że jak będziemy widzieć jakiegoś szaleńca w wojskowych ciuchach z wojskowym plecakiem i maczetą, to raczej zostawimy go w spokoju, niż będziemy mu zawracać głowę, żeby oddał ten plecak. No to tak w kontekście jednego z ostatnich materiałów. Wspomniałem o pile do drewna. Nie wiem, czy to jest rzecz, którą każdy powinien mieć w zestawie ewakuacyjnym, ale myślę, że rozważyć warto, zwłaszcza jeśli zakładacie, że to właśnie z patyków, z gałęzi, z drewna będziecie sobie robić szałas później w czasie ewakuacji, albo że będziecie musieli pozyskiwać dużo opału z jakichś względów. No to wtedy dobrze jest mieć coś, czym będzie można te patyki na szałas czy do palenia wygodnie pozyskać. Dlatego myślę, że wtedy taka mała składana piłka z Lidla jest jedną z najpopularniejszych wśród preperów i survivalistów. To będzie niezły wybór. Tak samo można rozważyć jakiś mały toporek, jakąś siekierkę. Siekiera to też jest świetny sprzęt, który ułatwia relacje międzyludzkie. Jak sąsiad przyjdzie do ciebie z awanturą, że nie wiem, robisz grilla w sobotę i mu śmierdzi na działce pieczoną kiełbasą, tak? A ty akurat będziesz mieć w ręku siekierę, bo właśnie robisz drewno na opał, no to myślę, że sąsiad się troszkę uspokoi, tak? Emocje opadną. Zupełnie inaczej byłoby, gdybyś trzymał w ręku, nie wiem, na przykład miotłę. Masz siekierę, to jesteś postrzegany inaczej niż kiedy masz w ręku miotłę. <laughs> Oczywiście nie zachęcam was do tego, żebyście pakowali siekierę do zestawu ewakuacyjnego. Po prostu pomyślcie o tym. Weźcie to pod uwagę. Kolejne narzędzie, które jest wielofunkcyjne i ma w sobie również piłę, to Żebym pokazał tę piłę, z której strony jest ta piła. To nie jest piła, to jest piła. <laughs> Multitool. Bardzo lubię multitoole. Mam multitoola w zestawie EDC. To jest akurat mój multitool z zestawu EDC i myślę, że jakieś tego typu narzędzie z nożem, z piłką może być właśnie kolejną warstwą sprzętu narzędziowego, kolejną warstwą narzędzi w zestawie ewakuacyjnym, bo tu jest i jakiś śrubokręt nabity, i jakaś piłka właśnie, i ostrze, i jakiś otwieracz do konserw, i nie wiem, w zależności od modelu, różne inne narzędzia, które mogą się nam przydać. Tak samo w scyzorykach szwajcarskich może być na przykład dratwa, czyli taka grube coś do przebijania, nie wiem, jak będziecie sobie robić schronienie z wykorzystaniem sznurka i banerów takich reklamowych pozostałych po wyborach, no to taką dratwą można fajnie wtedy wyrobić w nich dziury. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo nigdy tego nie robiłem. I właśnie taki scyzoryk czy multitool to myślę, że warto jest mieć. Tak jak wspomniałem, to jest multitool z mojego zestawu EDC i skoro o tym mowa, no to myślę, że nie ma żadnego sensu dublować sprzętu w zestawie EDC i w zestawie ewakuacyjnym. Zestaw ewakuacyjny budujemy tak, że go zabieramy z półki, uciekając z domu i mamy w nim wszystko, co jest nam potrzebne. Tylko ja myślę, że jak będziemy z tego domu ewakuować się, to lepiej jest również zabrać zestaw EDC ze sobą i wtedy mamy dwa zestawy. Dlaczego jest to ważne? Bo myślę, że warto jest tę właśnie taką zależność między nimi brać pod uwagę, planując zawartość każdego z nich. W sensie, żeby na przykład nie mieć dwóch multitooli, bo na cholerę. To już jak tak, to multitool w jednym zestawie, a na przykład mały scyzoryczek w drugim. Wiadomo, że jednego narzędzia się drugim nie zastąpi, no ale wiecie, o co mi chodzi, tak? Nie ma sensu nosić dwóch multitooli. Jeszcze jedno narzędzie, które gdzieś tam w mieście do na przykład wydostawania się skądś może się przydać. Łom. To jest chyba jeden z krótszych łomów, jakie można kupić. No, od biedy można komuś próbować zrobić nim krzywdę. Uważam, że bardzo ważną, bardzo przydatną rzeczą do zestawu ewakuacyjnego, także zestawu EDC, są okulary ochronne. Ja tu akurat mam takie przeciwsłoneczne, jest lato, więc przeciwsłoneczne bardziej się przydają. Dlaczego? Daleko przykładów nie szukać. Mamy teraz w Polsce suszę, kilka dni temu były bardzo mocne wiatry, ten cały pył, ten cały piasek podrywały z ziemi i miotały nim w ludzi. Po co w takich warunkach narażać się na jakiś tam piasek wokół? Myślę, że nie ma sensu, dlatego warto jest taki sprzęt ze sobą zabrać. Ochrona oczu wydaje mi się, że jednak może być potrzebna. Skoro mówimy o ochronie narządów wzroku, to o ochronie układu oddechowego też warto powiedzieć. To jest maseczka FFP3 firmy marki 3M. Dobra marka. Jakiś tego typu sprzęt uważam koniecznie musi być w zestawie. Po co? Bo znów możemy uciekać przez jakiś zapylony albo zadymiony obszar. Ze względu na przykład na pożar. Będziemy uciekać przed dużym pożarem.
Nie wdychajmy tych substancji, jeśli możemy zatrzymać je na takiej maseczce. To nie są drogie rzeczy. Dobra, zapomniałem powiedzieć jeszcze jednej ważnej rzeczy, do której potrzebna jest taka oto maseczka przeciwpyłowa. Mianowicie ona chroni też nasz układ oddechowy przed pyłem radioaktywnym. To znaczy, jeśli będziemy się musieli ewakuować z miasta ze względu na jakieś skażenie, na nadciągającą chmurę opadu radioaktywnego, no to oczywiście to, co na skórze zostanie, no to maseczka nam nie pomoże, ale ona z całą pewnością zabezpieczy nas przed pyłem wnikającym do płuc i pyłem, który później będzie nasze płuca napromieniowywać. A skąd wiedzieć, czy w ogóle musimy się bać jakiegoś promieniowania? No to pomoże w tym dozymetr, taki choćby jak ten, to jest Terra P, przywieziony przeze mnie wiele lat temu z Ukrainy. Być może będziemy mieli niedługo do przetestowania kilka innych dozymetrów, to Wam też je pokażemy. Po co taki dozymetr? No bo on pokazuje, czy w miejscu, w którym się znajdujemy, mocno emituje promieniowanie gamma. No to rozumiecie, jak opad radioaktywny chcemy przed nim uciekać, no to to się na pewno przyda. I taki ostatni sprzęt ochronny, rękawice. To akurat są rękawice Mechanix. Dlaczego rękawice? No bo myślę, że jak będziemy, nie wiem, usuwać z drogi jakąś kłodę przewaloną albo coś przecinać, z czymś szarpać, walczyć, nie wiem, z płotem, rękawice lepsze niż tylko goła skóra. Wiadomo, nie? I ostatni sprzęt ochronny to niech będą stopery do uszu. To się może wydawać durnowate, przecież nie będziemy uciekać przed jakimś hałasem, tak? Skąd może się wziąć hałas? No, że co, że jakaś bomba będzie wybuchać, to co, będziemy uciekać przed hałasem powodowanym przez bomby? Oczywiście, że nie. Ale jednak uważam, że to nie są drogie rzeczy, nie są też ciężkie. No naprawdę takie piankowe stopery do uszu, co się na strzelnicach dostaje garściami za darmo, <laughs> to na strzelnicach dostaje się garściami za darmo, to po prostu zostawcie sobie, a nie wyrzucajcie po użyciu. A jak przyjdzie wam kiedyś w czasie ewakuacji nocować w jakimś przydrożnym rowie albo w przepuście deszczowym pod autostradą, będziecie chcieli przed hałasem się chronić, to wtedy właśnie wam się przydadzą te stopery. To je weźcie. I jeszcze uważam, że powinniśmy wziąć ze sobą trzy takie rzeczy służące do naprawiania ekwipunku na przykład. Po pierwsze, zestaw do szycia, czyli igła, nitka, jakiś guzik, gruba nitka, gruba igła. Nić dentystyczna może być wykorzystywana właśnie do szycia, tylko trzeba mieć odpowiednio wtedy grubą igłę z odpowiednio dużym oczkiem. To jest oczko w głowie? Nie, oczko w igle? Jak to się nazywa? Ucho, nie oko, ucho. Z uchem igielnym odpowiednio dużym. Po drugie, szeroka taśma. Wiecie, o co chodzi, tak? Bierzemy sobie starą kartę płatniczą, oklejamy ją taśmą klejącą. Mamy wygodny sposób na przenoszenie dużej ilości tej taśmy szarej, takiej szerokiej. Dobrze, żeby ta taśma była wodoodporna. Ta taśma zazwyczaj się dobrze, łatwo drze w poprzek, czyli możemy ją urwać. Nie musimy mieć noża czy nożyczek, żeby przygotować sobie mniejszy jej kawałek. A możemy zakleić na przykład dziurę w namiocie, czy dziurę w kurtce, czy możemy komuś skrępować ręce na przykład, jak będziemy chcieli z jakichś względów, nie wiem, powstrzymać go przed zrobieniem czegoś głupiego, albo przymocować coś do drzewa, na przykład plandekę. Trzecim produktem naprawczym, o którym chciałem powiedzieć, nie są opaski zaciskowe, Można. Ja tam ich specjalnie nie lubię, no ale ludzie często mówią, więc ja też wspominam. Natomiast to, co ja chciałem Wam zaproponować, to jest, uwaga, kawałek kleju na gorąco. To jest taki klej, wiecie, że się bierze pistolet taki do kleju i się naciska, on tam potem wylatuje. Wiadomo, że takie pistolety na klej są na prąd i nie będziemy nosić ze sobą tego prądu i tego pistoletu na klej. To nie o to chodzi. Ale kawałek takiego kleju, nie mówię, że dużo, kilka centymetrów, trzymane w kombinerkach z multitoola nad płomieniem, rozgrzewamy i następnie wystarczy gdzieś kroplą takiego kleju kapnąć, czy na, nie wiem, jakiś szew w kurtce, który trzeba podkleić, bo zaczął przeciekać, czy na dziurę w bucie, przez którą zaczęła nam się wlewać do środka woda. I ten klej, no nie mogę powiedzieć, żeby na pewno w 100% załatał taką dziurę w bucie, ale myślę, że na jakiś czas pomoże i dlatego warto jest go mieć. To nie są ciężkie, duże rzeczy, więc warto. Ostatnim z narzędzi, o których chciałem powiedzieć, jest powerbank. Nie wiem, czemu akurat wziąłem ten, szkoda, bo jest zielony i nie bardzo go widać na tle tego mchu za mną, no ale powerbank, źródło prądu. Niekoniecznie musi to być powerbank. Lepiej, żeby to była na przykład fotowoltaiczna ładowarka słoneczna, taki panel solarny. Może jeszcze lepiej, żeby to była na przykład ładowarka na korbkę, choćby znajdująca się jako jedna z funkcji radia na korbkę. Mamy takie jedno fajne radio, które chyba trafi niedługo do oferty Karlucha, więc Wam je niebawem pokażemy. No chodzi o to po prostu, żeby cały ten sprzęt elektroniczny, który ze sobą mamy, typu telefon, nie wiem, GPS, latarkę, móc sobie ewentualnie naładować, gdyby nam przyszło korzystać z tego zestawu dłużej niż przez 3 dni. No bo wiadomo, że jak mamy tę latarkę, to bierzemy kilka kompletów akumulatorów, czy baterii do niej. Albo akumulatorek jako podstawowe źródło prądu i awaryjnie bateryjki w odpowiednim rozmiarze. I tak cyrklujemy, żeby ich zapas wystarczył nam na co najmniej te 3 dni, o których mówimy, przygotowując zestaw ewakuacyjny, a lepiej na dłużej. I na dłużej właśnie dodatkowe zewnętrzne źródło prądu nam się przyda. Dobra, dość o tych narzędziach, bo mam głębokie przekonanie, że jednak nikt z Was nie był zainteresowany narzędziami, tylko chcieliście posłuchać o broniach. Jakie bronie, jaką broń trzeba wziąć na czas ewakuacji. To już parę sugestii usłyszeliście. Nóż, maczeta, toporek, siekiera, tego typu rzeczy mogą być awaryjnie wykorzystane jako broń. Dlaczego awaryjnie? No nie sądzę, żeby dobrym pomysłem było zakładanie, że będziemy się bronić przed napastnikiem akurat z użyciem noża. Moim zdaniem po prostu nóż to nie jest narzędzie do obrony. Można się nożem skutecznie obronić, można zrobić komuś albo sobie też krzywdę, nawet nieświadomie. Natomiast walka nożem to nie są rzeczy dostępne przeciętnemu zjadaczowi chleba. Przestańmy się okłamywać, że jest inaczej. Po prostu nie. Jeśli myślisz, że zatrzymasz 120-kilowego napastnika przepakowanego sterydami, głodnego albo poszukującego pieniędzy na narkotyki, kiedy ty właśnie ewakuujesz się z domu, zatrzymasz go nożem? Pomyśl raz jeszcze. Czyli myślę, że ustaliliśmy, że nóż raczej nie, siekiera, maczeta, no to też raczej nie po to, żeby się nią bronić, będziemy ją mieć w zestawie ewakuacyjnym. Skoro nie te sprzęty, to co? Dobra, uważam, że nie ma na świecie lepszego wyrównywacza szans niż broń palna. Co to znaczy wyrównywacza szans i dlaczego broń jest najlepsza? Ja zawsze na to patrzę takimi kategoriami.
Jaka jest najlepsza metoda samoobrony, czy narzędzie samoobrony dla 70-letniej, 45-kilowej staruszki? Jaka? Ja uważam, że jednak broń palna, że nie ma nic lepszego niż broń palna, bo nic skutecznie nie powstrzyma tego wspomnianego 120-kilowego napakowanego koksa. Po prostu broń palna. No i teraz tak. Oczywiście w zestawie ewakuacyjnym można mieć broń palną. W Polsce nie jest tak trudno o pozwolenie na broń, jakby się Wam mogło wydawać. Mamy na ten temat nagrany 5 lat temu materiał, tutaj wyjedzie karta, o tym, jak zdobyć jedno z najprostszych pozwoleń w Polsce, czyli pozwolenie do celów sportowych. Broń posiadaną na takie pozwolenie można przy sobie nosić załadowaną i użyć jej do samoobrony. Można jej użyć do samoobrony w domu, można jej użyć do samoobrony uciekając z domu przed powodzią. I to jest pozwolenie bardzo proste do uzyskania, względnie tanie i dlatego ten film pewnie jest tak bardzo popularny. Co roku kilkanaście tysięcy osób dostaje pozwolenie na broń do celów sportowych. W ramach tego pozwolenia można sobie kupić pistolet, karabin, karabinek systemu AK albo systemu AR. Można kupić strzelbę, można kupić sztucer myśliwski, można kupić naprawdę ogromną większość broni, która jest dostępna w tej chwili na polskim rynku. Tylko że tak, broń palna ma oczywiste zalety, ale ma też wady. Pierwszą podstawową wadą w naszym systemie jest to, że trzeba na broń palną mieć pozwolenie. Część osób nie chce mieć pozwolenia na broń albo nie chce mieć broni palnej. Okej, jestem w stanie to zrozumieć. Część osób nie dostanie pozwolenia, bo na przykład ma jakieś choroby, które wykluczają z grona posiadaczy, albo miały jakieś zatargi z prawem. I okej, ja rozumiem, że taka osoba nie powinna mieć dostępu do broni palnej, ja się z tym zgadzam, natomiast nie widzę powodu, dla którego taka osoba miałaby nie mieć zestawu ewakuacyjnego wraz ze sprzętem, który pomoże tej osobie się skutecznie bronić przed jakimiś napastnikami. Po trzecie, zgodnie z przepisami broń i amunicję do niej przechowuje się w szafach pancernych klasy, sejfach przynajmniej klasy S1. Co to oznacza? Że oczywiście możemy mieć w zestawie ewakuacyjnym pistolet, możemy mieć w zestawie ewakuacyjnym przygotowany karabinek ze składaną kolbą na przykład. Możemy, ale wtedy cały ten zestaw musimy trzymać w szafie pancernej, bo nie wolno jest nam trzymać broni poza szafą, to znaczy przechowywać. Tak jest napisane w rozporządzeniu i w ustawie. Czy nie może być tak, że idziemy sobie do pracy, a broń czeka na nasz powrót w zestawie ewakuacyjnym? Nie. Broń musi czekać w sejfie, czyli cały zestaw musi czekać w sejfie. I to jest oczywiście bez sensu. Kolejna rzecz jest taka, że jednak amunicja do tej broni i sama broń również są dość ciężkie. I też nie wyobrażam sobie sytuacji, że ktoś będzie na przykład gorączkowo gdzieś poszukiwał, grzebał w plecaku, żeby wyciągnąć jego pistolet, żeby się nim przed kimś obronić. I oczywiście ja rozumiem, że jak się ma broń przygotowaną na ewakuację, to to wygląda zupełnie inaczej. I tak to też zresztą powinno raczej wyglądać. To znaczy mamy zestaw ewakuacyjny i w sejfie mamy osobną torbę bronią ewakuacyjną, nazwijmy to w ten sposób. Torbę, w której jest na przykład pistolet, kilka naładowanych magazynków, ze dwa pudełka amunicji, Kabura, którą sobie później zaczepimy, czy do pasa, czy nie wiem, do kamizelki taktycznej, którą będziemy przenosić, albo do jakiegoś jeszcze czegoś innego. W tej torbie może być też wycior, jakieś lepsze ochraniacze słuchu niż te, o których mówiliśmy przed chwilą. I to jest wtedy fajne rozwiązanie, bo bierzemy sobie zestaw ze wszystkimi rzeczami i drugi, mniejszy zestaw z tego sejfu właśnie z bronią. I to jest ok. Tutaj macie rozpiskę, ile waży jeden nabój kaliber 9 mm, popularny nabój pistoletowy, ile waży jeden nabój kaliber 22 bocznego zapłonu i ile waży jeden nabój systemu AK, czyli 7,62 na 39. No to teraz sobie policzcie, ile waży 30, czyli pełny magazynek do AK na przykład, ile waży 100, ile waży 300. No bo wiecie, fajnie byłoby mieć kilka magazynków naładowanych ze sobą, skoro już mamy tę broń, tak? Broń bez amunicji to jest tylko dość niewygodna i toporna maczuga. No to lepiej jest mieć do niej amunicję. Ale to niestety wszystko trzeba później nosić. Nie ma innej możliwości. Skoro już mówimy o tej broni, to jeszcze może w dwóch słowach, jaką konkretnie? Pistolet, karabin, strzelbę. No, zdania są podzielone. Gdybym miał broń pewnie w zestawie ewakuacyjnym, czy do zestawu, planowałbym zabrać pistolet, bo jest chyba w miarę najbardziej uniwersalny. Dostaliśmy niedawno od sklepu Kaliber.pl taką fajną nakładkę, przedłużkę, konwersję do pistoletu Glock, która czyni z niego coś niemalże będącego pistoletem maszynowym, bo się z tego wygodniej dużo strzela, łatwiej się celuje. Pokażę to na osobnym materiale. Tutaj macie przebitkę z tego, jak się z tego strzela. Całkiem fajne rozwiązanie. Nie przedłuża w żaden sposób lufy, czyli no celność lepsza bierze się tylko z tego, że łatwiej i precyzyjniej się z tej konwersji z pistoletem w środku celuje niż z samego pistoletu. Kiedyś pokazywaliśmy na kanale Henry AR7 Survival, czyli karabinek, który właśnie został pod kątem takiej sytuacji stworzony. On jest na amunicję bocznego zapłonu, czyli lżejszą, mniejszą. Ten karabinek jest składany, więc możemy go właśnie do zestawu ewakuacyjnego w miarę wygodnie zapakować, czy przytroczyć na przykład, a później jak już z miasta wyjdziemy, będziemy potrzebować na przykład zapolować na jakieś zwierzę albo przed jakimś zwierzęciem się obronić, no to sobie go na spokojnie złożymy, w sensie nie na spokojnie, kiedy to zwierzę zacznie nas atakować, tylko jak już wyjdziemy sobie na spokojnie go z miasta, sobie go na spokojnie zmontujemy i możemy później go wykorzystywać. 3-kilowego AK czy AR-a bym nie brał, strzelby chyba tym bardziej, zwłaszcza z tego względu, że amunicja do strzelby jest po pierwsze ciężka, a po drugie właśnie taka bardzo gabarytowo duża, więc dużo miejsca też siłą rzeczy zajmuje, więc nie można jej wiele zabrać. Ale strzelba ma też swoje zalety. To może teraz pytanie do Was. Jaka jest Waszym zdaniem najlepsza broń palna do ewakuacji? Piszcie proszę w komentarzach pod filmem. Zobaczymy, jakiego jesteście zdania. Dobra, jeśli nie nowoczesna, nie współczesna broń palna na pozwolenie, no to co nam zostaje? Czarnoprochowce, na przykład rewolwer czarnoprochowy rozdzielnego ładowania, który można mieć bez pozwolenia na broń. Można dziś w sklepie, mając lat 18, pójść go kupić i do niego kule i kapiszony i wszelkiego rodzaju tam dodatki, flejtuchy, nie flejtuchy, smary, nie smary. Bęben osobny można też kupić. Nie można tego kupić prochu. To znaczy, żeby kupić proch, trzeba mieć europejską kartę broni, albo kolegę, który nam odsprzeda ten proch, albo pojechać na przykład do Czech, kupić go bez żadnego problemu. Myślę, że Broń czarnoprochowa dla osób, które nie chcą mieć pozwolenia na broń, jest całkiem niezłym rozwiązaniem. I raczej rewolwer niż karabin albo dubeltówkę. Z tego samego względu, bo rewolwer to ma w bębenku 6 pocisków i 6 ładunków prochowych, a dubeltówka ma maksymalnie 2. Na co warto zwrócić uwagę? Czarnoprochowców nie trzeba trzymać w szafie pancernej, czyli czarnoprochowiec już może być w zestawie ewakuacyjnym, nawet załadowany. Nie jest to może najbezpieczniejsze, żeby on tam sobie gdzieś luzem leżał, może w jakimś pudełku bardziej, ale z całą pewnością wolno i to może być w niektórych sytuacjach istotne. Niezależnie od tego, czy mamy tę broń w zestawie ewakuacyjnym, czy nie, myślę, że warto jest mieć jakiś gaz pieprzowy. Ja tu mam akurat taki KO w mgle, czyli w takim stożku. Ja się na gazach zbyt dobrze nie znam, nie wiem, czy jest najlepszy ten, jaki można kupić. Pewnie nie. Pewnie po opublikowaniu tego filmu się dowiem, jakie są inne lepsze gazy na rynku. Świetnie. Dlaczego gaz? Po pierwsze dlatego, że nie wszystko możemy chcieć od razu zabijać. Niekoniecznie możemy chcieć zabijać psa sąsiada, jak będzie nas atakować, tak? Albo <laughs> sąsiada, gdy będzie nas atakować podczas ewakuacji. A gazem pieprzowym go zneutralizujemy, zniechęcimy do robienia nam krzywdy, jednocześnie narażając się na mniejsze reperkusje w przypadku, gdyby ktoś chciał nas pociągnąć do odpowiedzialności za to, że zrobiliśmy sąsiadowi czy psu sąsiada krzywdę. Wiecie, nie można zakładać, że ewakuacja oznacza jakąś totalną apokalipsę i że za wszystkie nasze grzechy będziemy tylko rozliczani przez Boga. No bo za łamanie prawa będziemy też rozliczeni przez ludzi, prędzej czy później. Myślę, że to należy zakładać. Pamiętajcie, że ewakuacja pojawi się także, kiedy będziemy uciekać przed pożarem albo powodzią, a nie tylko wtedy, kiedy państwo upadnie. Więc gaz pieprzowy z całą pewnością warto jest mieć. A jakie mamy jeszcze inne rozwiązania? No do głowy przychodzą mi dwa. Proca. To też jest Bangguda, takie całkiem śmieszne, bo to ma takie magnesy, do których się te kulki, którymi się strzela, przyczepiają, więc łatwo sobie można nią właśnie strzelać. <laughs> Wiadomo, wszyscy pamiętamy z Biblii Dawida i Goliata, ale nie kupuje się procy po to, żeby pokonać jakiegoś giganta, mutanta. Nie, to nie o to chodzi. Procą to najwyżej możemy sobie zapolować na gołębia, odstraszyć jakiegoś psa, raczej niewielkiego sąsiada. No nie wiem. Celny strzał kulką między oczy myślę, że zmieni jego poglądy na temat tego, co planuje w danym momencie robić, czy planuje nas atakować, czy co, ale no ja bym życia procy, swojego życia procy bym jednak nie zawierzył. Ale czemu nie, no. Fajny sposób na spędzenie wolnego czasu, tak? Strzelanie z procy. A druga rzecz, która przychodzi mi do głowy jeszcze, to łuk. No, mogę sobie wyobrazić, że ktoś właśnie z łukiem przewieszonym przez ramię i z zestawem ewakuacyjnym w plecaku i kołczanem strzał ewakuuje się z miasta. Wiecie, jeśli coś wygląda głupio, ale działa, to nie jest głupie. Jeśli ktoś będzie się ewakuować z dwuręcznym mieczem, bo akurat jest członkiem jakiegoś bractwa rycerskiego i fechtuje tym mieczem na różnego rodzaju festynach i na bitwie pod Grunwaldem co roku, to z całą pewnością ten miecz będzie dla niego jednym z najlepszych narzędzi do samoobrony. To ktoś go zobaczy, jak on tym mieczem wywija i stwierdzi, dobra, to jest jakiś szaleniec, ja go jednak nie będę napadać, poszukam innego, łatwiejszego celu. Jeśli ktoś jest łucznikiem w jakimś bractwie łuczniczym albo właśnie po prostu, nie wiem, strzela sobie sportowo z łuku i ma ten łuk, dobry łuk, ładny, taki wiecie, z jakimiś tam wygibasami, bo to zawsze bardziej profesjonalnie wygląda i takie fajne strzały i te tutaj jeszcze takie coś na ramię, nie wiem jak to się nazywa, nieważne, no to będzie postrzegany jako ktoś, kto umie zrobić krzywdę trafiając z łuku. I znów ktoś, kto będzie nas potencjalnie chciał napaść, pomyśli sobie, okej, nie tym razem, poszukam kogoś łatwiejszego. Oczywiście o broni na trudne czasy można byłoby rozmawiać godzinami. Nie bez przyczyny mamy na ten temat osobny materiał na kanale, tu go znajdziecie, bo warto byłoby wspomnieć o wszelkiego rodzaju kijach baseballowych, golfowych, szablach, nadziakach, no mieczach już troszkę wspomniałem, <laughs> włóczniach i halabardach. Nie ma to sensu. Ja nie znam się na tym aż tak dobrze, żeby móc o tym długo i interesująco opowiadać, więc na tym skończmy. Napiszcie tylko w komentarzu, jaka broń byłaby najlepsza do zapewnienia sobie bezpieczeństwa na czas ewakuacji, jeśli nie broń palna. Jeśli nie broń palna, to co? Piszcie w komentarzu. Na koniec tradycyjnie chciałbym Was gorąco zachęcić do zasubskrybowania naszego kanału i naciśnięcia tego dzwoneczka do otrzymywania powiadomień, abyście nie przegapili kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy. Widzimy się w następnym filmie mniej więcej za tydzień. Za kilka tygodni będzie Q&A dotyczący zestawów ewakuacyjnych i zrobimy go na żywo. Będę Was informować. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Pewnie się dowiem po opublikowaniu tego. Pewnie się dowiem po opublikowaniu. Pewnie po.